Polskę.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, Komisja Europejska i człowiek Tuska w Komisji Europejskiej, pan Piotr Serafin, w latach dwa tysiące dwudziestym ósmym do dwa tysiące trzydziestego czwartego żądają podwojenia polskiej składki do Unii Europejskiej. Podwojenia. W przyszłej perspektywie mamy zapłacić sto procent więcej niż płacimy aktualnie. Zapłacimy pół biliona złotych. To jest propozycja Komisji Europejskiej zaprezentowana w lipcu. Pan Serafin, który jest twarzą tego nowego budżetu, bo on jest przecież komisarzem do spraw finansów, on ten budżet prezentował, przyjechał od razu po prezentacji tego budżetu do Polski i chwalił się, że załatwił najwyższą kopertę krajową dla Polski i rząd Tuska jako jedyny w Europie tak naprawdę, bo nawet Niemcy skrytykowali ten budżet, ochoczo poparł propozycję Komisji Europejskiej. I coś wzbudziło mój niepokój, dlaczego tak nagle ochoczo, bez dyskusji jest ogłaszany sukces, ponieważ w dokumencie, który zaprezentowała Komisja Europejska, jest zestawienie beneficjentów budżetu, kopert krajowych, ale brakuje listy tych, którzy będą te kontrybucje wkładali. Nie ma listy, ile które państwo zapłaci, a jak Komisja Europejska, ile chce zebrać wszystkich zasobów własnych, kwoty globalne Komisja podaje. I o ile Polska ma kopertę sto dwadzieścia trzy miliardy w tej propozycji, to jest tylko zwiększenie o dziesięć, o, o czternaście miliardów względem aktualnej wieloletniej, wieloletniego budżetu. Tylko że spójrzcie Państwo, aktualny budżet unijny to jest bilion euro, a przyszły jest podwojony. A nasz, nasz, nasza koperta krajowa zwiększa się ledwie o kilkanaście miliardów w sytuacji tego warunkowania, o którym powiedział poseł Kuźmiuk. Ale prawdziwa zabawa i niebezpieczeństwo dla Polski zaczyna się, kiedy liczymy kontrybucje. I my policzyliśmy, pan poseł Kuźmiuk niezależnie liczył, ja też liczyłem niezależnie i mamy podobne wnioski. Bardzo szczegółowo omówimy je dzisiaj o dwudziestej w panelu bocznym, ale e, główna teza z tych badań jest następująca. Unia Europejska w nowych zasobach, tych wszystkich nowych podatkach, żąda od Polski sto dwanaście miliardów euro przez siedem lat, w sytuacji, kiedy przez aktualną siedmiolatkę wpłaciliśmy pięćdziesiąt pięć i pół miliarda euro. Dwukrotnie więcej żądają. Gdyby, oczywiście będzie propaganda, że P K B Polski wzrasta, że no siłą rzeczy powinniśmy być przyzwyczajeni do tego, że ta proporcja się z, z, zbliżamy się do bycia płatnikiem netto, tylko że gdyby ten współczynnik był brany pod uwagę, mielibyśmy składkę siedemdziesiąt miliardów euro, siedemdziesiąt dwa. czterdzieści miliardów euro mamy zapłacić w nowych podatkach. Te nowe podatki to odpis od E T S u, tego pierwszego, który aktualnie obowiązuje, to podatek od śladu węglowego, który Unia wprowadza. My, to jest podatek unijny, właśnie to jest ten nielegalny podatek C B A M, o którym pan poseł mówi, i te, to jest podatek unijny uchwalany de facto w jakiejś innej procedurze, ale to jest właśnie ten przykład łamania traktatów pierwszy, ale Komisja Europejska chce część dochodów budżetów państwowych z akcyzy na tytoń Chce podatek od największych firm, które operują w danym państwie członkowskim i również podatek za niezrecyklingowane elektrośmieci. Łącznie te wszystkie nowe podatki w tej nowej perspektywie Polska ma pokryć w czterdziestu miliardach. Komisja Europejska nie prezentuje listy kon-, kon-, państw, które włożą największe kontrybucje, ale nie trzeba być jakimś odkrywcą, żeby stwierdzić, że Polska przesuwa się znacząco, jeśli chodzi o bycie płatnikiem w Unii Europejskiej i będziemy o tym szczegółowo mówić o dwudziestej, natomiast dzisiaj wiemy, że Tusk z Serafinem proponują podwojenie polskiej składki do Unii Europejskiej w taki sposób, że praktycznie stajemy się płatnikami netto i powinniśmy już dzisiaj mówić o tym Polakom, bo e, aktualny rząd w zasadzie pcha Polskę w tę nową perspektywę.
Zapamiętajcie Państwo z tego, co pan poseł Kaleta mówił, a potem będzie, będą szczegóły, bo to są bardzo detaliczne wyliczenia.
Reform sądownictwa, wymiaru sprawiedliwości można rozmawiać, proponować różne rozwiązania i się nawet spierać, ale moment sporu kończy się, kiedy prawo powstaje, jest zgodnie z ustrojową procedurą uchwalane, staje się prawem dany projekt i wtedy już można oceniać tylko, czy to jest dobre, czy złe prawo, czy spełnia swoje funkcje, czy nie, ale jest prawem. I dzisiaj mamy do czynienia w Polsce z sytuacją, kiedy prawo przestało obowiązywać w kluczowych obszarach naszej stabilności. Z tego powodu, że opinia konkretnych grup decyduje, co jest w Polsce prawem dla nich, a aktualnie po przejęciu przez tę grupę władzy w dwudziestym trzecim roku ich opinie i ich rozumienie prawa, jak oni chcieliby, żeby prawo, w jakiej treści było, determinuje aparat państwa już siłowy do egzekwowania pewnej woli. Tylko że jest to egzekwowanie woli, a nie prawa. I na tym polega podstawowy problem anarchii w Polsce, którą aktualnie obowiązujemy. Anarchii, która jest wdrożona w celu tak naprawdę zainstalowania systemu represji politycznej i ugruntowania władzy, która wprawdzie demokratycznie ją uzyskała, ale chce maksymalnie utrudnić demokratyczny werdykt w przyszłości na niekorzyść tej władzy. Donald Tusk i jego ekipa wprost mówią, że prawo będą traktowali tak, jak im jest, jest im wygodnie. I to jest doktryna tego rządu. I akurat jeśli chodzi o tę grupę prawników, która swoim autorytetem społecznym jako prawnicy, bo jednak społeczeństwo uważa niezależnie jak, co myśli o, można powiedzieć, etycznych postawach prawników, to jednak z perspektywy profesjonalizmu społeczeństwo uznaje prawników za profesjonalistów. I ten, ten autorytet jest, ta grupa sama siebie określiła jako kasta, więc akurat jest łatwo wskazać, że ta kasta w Polsce prawników, Od dwa tysiące piętnastego roku ta grupa uznała, że Polacy popełnili wielką zbrodnię, bo z prawa demokracji Polacy mogą korzystać, ale demokracja jest to wtedy, kiedy pogląd Polaków zgadza się z poglądem kasty. Jak Polacy wybiorą inaczej, o, to już jest problem, nie ma demokracji. I wkracza właśnie to myślenie. To myślenie polegające na tym, że prawo to nie konstytucja, nie ustrój, tylko prawa to kasta i jej polityczni znajomi. To jest ten problem podstawowy anarchizacji naszego państwa. Że mamy w Polsce kastę, kastę prawników, która przedkłada swoje polityczne poglądy, polityczne sojusze, również polityczne fobie na wykorzystywanie autorytetu prawa do szerzenia bezprawia. I to jest podstawowy problem, który obserwowaliśmy od po wyborach w piętnastym roku. Przez osiem lat rządów polskie państwo próbowało ten problem anarchizacji zwalczać różnymi metodami, biorąc pod uwagę fakt, że kasta miała potężne wsparcie z instytucji europejskich, polskie państwo no, mierzyło się de facto z instytucjami europejskimi, które w, ch- chciały wzmocnić swój nadzór nad Polską, wspierając kastę w tym sporze. I radziło sobie w sposób dosyć skuteczny, bo pomimo tego, że chodził pan Żurek i inni mówili, że to nie są sędziowie ci powołani po dwa tysiące osiemnastym roku. Ile wy, pa-, panowie, wchodzicie na sale sądowe, w tamtych czasach chodziliście, macie klientów niepolitycznych. Szanowni państwo, no, liczba osób, która kwestionowała status sędziów, to nawet nie jest promil, to jest nawet nie jest promil promila. Bo przepisy takie wprowadzono specjalnie, że jak ktoś kwestionuje status sędziego, to niech napisze specjalny wniosek, że on kwestionuje status sędziego. No na miliony spraw kilkaset wniosków takich wpłynęło. Kilkaset wniosków, że komuś przeszkadza przed rozpoczęciem procesu, że ten sędzia jest powołany przez złą władzę. Co więcej, no pan Żurek poszedł do sądu w sprawie frankowej. Teraz się pan Żurek chwali, że są super wyniki w sądach, jeśli chodzi o rozpoznawanie spraw frankowych w Warszawie. Tylko że sukces procesowy indywidualny pana Żurka to orzeczenie tak zwanego neosędziego, nowego sędziego. Już panu Żurkowi nie przeszkadza status tego sędziego. Ochoczo korzysta z owoców tego rozstrzygnięcia, bo był wyrok dla niego korzystny. Powiem więcej. O tym się mówi dosyć tak pokątnie, nazwiska, nazwisk, nazwisk nie będę wymieniać, ale no wielu ważnych polityków, którzy gardłowali przez lata, że to żadni sędziowie po dwa tysiące osiemnastym roku przebierańcy, mieli sprawę o rozwody, o podziały majątków.
I czują się rozwiedzeni przez nasze państwo. Czują się skutecznie rozwiedzeni. Czują się, że ich majątek jest podzielony, kiedy mieli takie sprawy. Z racji na to, że to jest taki charakter spraw, ja nie chcę mówić o nazwiskach, ale jest tych spraw kilka. Gdzie również sędzia tak, tak powołany orzekał. Czyli w indywidualnej sprawie nie ma problemu, ale w sprawie, sprawie ustrojowej rozwalania państwa, żeby mieć kontrolę nad procesem politycznym w Polsce, już to znaczenie ma. Pan Żurek się chwali wynikami ogółem spraw frankowych teraz, tylko że właśnie wydziały frankowe były zasilane w ostatnich latach tymi nowymi sędziami, zasilane po prostu, bo potrzeba było nowych sędziów do rozpoznawania tych spraw w Sądzie Okręgowym w Warszawie i to dzięki temu, że te, ten sąd został zasilony tymi prawnikami, których, którzy są gnębieni, poniżani jako profesjonaliści, jako prawnicy. Z jednej strony są gnębieni publicznie jacy, jacyś niepełni sędziowie, jako jacyś ludzie, którzy sprzedali się, a z drugiej strony chwali się minister sprawiedliwości wynikiem ich pracy, rzetelnej, profesjonalnej pracy. To jest, to jest pokaz, to, to jest pokaz tego, jak nasze państwo stanęło na głowie, że ta anarchia służy celom politycznym, bo w sprawach indywidualnych ona no, nie ma racji bytu. I ten projekt ustawy właśnie, no właśnie ten cały projekt ustawy o wywaleniu tych sędziów, o ich poniżeniu, o ich weryfikacji. Wyobraźcie sobie państwo takiego człowieka, właśnie takiego prawnika, który lata walczył o swoje wykształcenie, przeszedł konkurs przed K R S-em. I powiem więcej, konkursy przed tym K R S-em to dla prawników, którzy wcześniej obserwowali sędziów, jak wyglądają konkursy przed K R S-em, to niezależnie od poglądów politycznych standardy transparentności i uczciwości znacząco się powiększyły. Bo wiecie państwo, jaki był standard K R S-u, kiedy pan Żurek w nim zasiadał? Czy do konkursów, co jest zwyczajem w ostatnich latach, na jedno miejsce zgłasza się kilkanaście osób. Czy tak było? O nie, nie, nie. Bo jak zgłosił się więcej niż jeden kandydat do danego konkursu, to mógł mieć obawę, jeśli nie był zaproszony wcześniej do tego konkursu, że jeśli będą inne konkursy, to się zapamięta, że on tu kaście szyki krzyżuje. Bo już człowiek jest na konkurs. I nikt ma się nie zgłaszać. I taka była dorozumiana w środowisku sędziowskim zasada, że dopóki kaściarz, prezes jakiegoś sądu, kolega pana Żurka nie zaprosił, to się nie zgłaszało. I bardzo dużo konkursów w ten sposób się odbywało. No ale był konkurs, gdzie akurat w bardzo prestiżowym lokalizacyjnie sądzie rejonowym dla Mokotowa w Warszawie. sto osób się zgłosiło, bo to dla młodych ludzi była dobra, dobre miejsce do rozpoczęcia kariery sędziowskiej. sto osób się zgłosiło. Wiecie, kto został wybrany? Żona członka K R S-u, pana Raczkowskiego, który był piekarzem w wojsku wcześniej, bo on przy transformacji, tak?
Tak, i inne osoby były wskazane w, w procesie tej, tej, tej rekrutacji, tego konkursu i kolegia wskazywały, że jest bardzo dużo osób o większych kwalifikacjach. No i żona pana Raczkowskiego. No to pan Raczkowski wrócił na salony, tak. Wtedy pan Żurek był właśnie, to była, wiecie, i wiecie państwo, nie było transmisji z tych rozmów K R S. Wszystko było za zamkniętymi drzwiami. I to jest ten kastowy, praworządny K R S. Legalny, bo tylko z takiego K R S-u jest legalność. Ale wracając na tory tytułu, odbudowa gwarancji praw obywatelskich po okresie upadku rządów prawa. Prawo w Polsce nie obowiązuje. Przyjęcie telewizji publicznej totalnie bezprawne. No jaka spółka trwa w likwidacji dwa lata, inwestuje potężne pieniądze? No jaka spółka w likwidacji? Przecież gdyby którykolwiek przedsiębiorca postawił spółkę w stan likwidacji i w, ład, brał kredyty, ładował, bo mówię, ładował potężne pieniądze w tę spółkę, to po prostu byłby zamknięty. Bo to jest przestępstwo przeciwko obrotowi gospodarczemu. No ale tu się uśmiechają, że oni tutaj teraz media przewracają, widzimy te wszystkie wyczyny pani Sznepowej i tym podobnych w tej telewizji w likwidacji z pajońskimi kontraktami. Przecież to jest jawne szydzenie z istoty prawa. I przyjęcie prokuratury totalnie nielegalne. Totalnie nielegalne. I teraz w odpowiedzi na główne pytanie, odbudowa gwarancji praw obywatelskich. Mamy dwa, dwie przestrzenie, głównie jeśli chodzi o wymiar sprawiedliwości i naruszenia praw do sądu. Jeśli chodzi o aspekt czysto sądowy, czyli sądownictwo. No akurat tutaj, że tak powiem, yy, tamta druga strona prawa nie stosuje, bo prawo się nie podoba, ale prawo jest. I wszyscy ci teraz pani, ludzie pana Żurka, co będą ręcznie wskazywali ludzi, sędziów do składów sędziowskich, stosowali tego rozporządzenie, które wyłącza ustawę. Wszyscy przewodniczący wydziałów, prezesi sądów, którzy odsuwają sędziów od orzekania tylko z tego powodu, że są powołani po dwa tysiące osiemnastym roku. Każda czynność służbowa sędziego przeciwko takim sędziom, polskie prawo już odpowiedź na konsekwencje tego typu zdarzeń ma. Z tą anarchią w jeden dzień, powiem więcej, nowy minister sprawiedliwości, wskazany przez prezydenta nawet w rządzie mniejszościowym, w jeden dzień sprawę może załatwić. Dlaczego? Ponieważ Unia Europejska Polsce wypłaciła K P O, prawda? Wypłaciła, już jest Polska praworządna. No ale w polskim prawie jest taki przepis. Artykuł sto siedem ustawy o ustroju sądów powszechnych. Przepis ten stanowi w kilku punktach, że sędzia, który jakąkolwiek czynnością służbową kwestionuje status innego sędziego, jego umocowanie do bycia sędzią w Polsce, popełnia delikt dyscyplinarny. W artykule sto dziewiątym tej samej ustawy znajduje się przepis, że karą za popełnienie takiego czynu przez sędziego wobec innego sędziego jest wydalenie z zawodu. Idąc dalej, minister sprawiedliwości w razie wszczęcia postępowania dyscyplinarnego przeciwko sędziemu może tego sędziego zawiesić w czynnościach służbowych.
Nowy minister sprawiedliwości nie będzie musiał szukać podstaw prawnych, jak Bodnar przez lata. Nie będzie musiał mówić, że on stosuje prawo, jak je rozumie. Nowy minister sprawiedliwości wystarczy, że będzie stosował prawo takim, jakie jest. I porządek z tą anarchią będzie w tydzień. Bo wiecie państwo, dlaczego tego przepisu nie trzeba było stosować, kiedy rządziliśmy, mimo że on obowiązywał kilka lat? Bo dochodzenia po, po T V N-ach, mówienia, o, to nie jest sędzia, to nie jest sędzia, oj, to wielu było chętnych w tej Iustitii, żeby tak opowiadać. Ale jakoś na sali sądowej czy w sądzie już takich odważnych nie było. Z tego powodu, że zakwestionowanie statusu sędziego oznaczało automatycznie postępowanie dyscyplinarne i był porządek. I ten porządek i szanowanie prawa w Polsce będzie bardzo łatwo przywrócić z prokuraturą i przywrócenie praworządności w prokuraturze będzie trudniej z tego powodu, że będzie trzeba, prawo będzie musiało się odnieść do bezprawnych decyzji podejmowanych wewnątrz prokuratury przez tych przebierańców Korneluka i tak dalej. I tutaj no, problem jest bardziej skomplikowany, więc pozwolę tylko sobie stwierdzić, że w tym aspekcie będzie potrzebna ustawa, ale jeśli chodzi o anarchię w sądach, jeden dzień, kilkaset decyzji ministra sprawiedliwości w opartych o prawo. Prawo, które, przypominam, Unia Europejska uznaje za wystarczające do uznania nasz kraj za praworządny.
Dziękuję za ten optymistyczny akcent na koniec tej wypowiedzi. Tak, brawo. Optymistyczny, ale chyba optymistyczny podwójnie. Po, po pierwsze optymistyczny, że jest konkretna ścieżka, a po drugie optymistyczny, bo optymistycznie zakłada, że Unia Europejska nie zmieni zdania. A doskonale wiemy, że praworządność nie jest zależna od tego, co jest zapisane w ustawach, ale od tego, kto sprawuje władzę. Więc tutaj, tutaj trzeba by było pewnie też dużo ostrożności. Ale jest jeszcze jedno źródło.